Co do tego komunikatu będziemy dochodzić sprawiedliwości.
Witamy w Sądzie Okręgowym w Koszalinie. Prosimy czekać na zgłoszenie.
Natomiast ponieważ ta informacja się rozeszła dość szeroko, jest często powtarzana i przez dziennikarzy, i przez internautów, to uznaliśmy, że dzisiaj przedstawimy pełną, kompletną prezentację wszystkich wpisów Konfederacji, które zostały w ciągu ostatniego roku usunięte.
Jednocześnie informujemy, że połączenia mogą być nagrywane. Jeżeli nie wyrażasz zgody, rozłącz się i skorzystaj z innych form kontaktu z sądem. Klauzula informacyjna dotycząca ochrony danych osobowych znajduje się na stronie internetowej sądu.
To nie jest długa lista i jest to lista, która pozwoli Państwu samemu wyrobić sobie opinię, czy rzeczywiście tego typu fałszywe informacje, tego typu mowa nienawiści, mówiąc oczywiście w cudzysłowie, to jest coś, co powinno uzasadniać usunięcie czyjejś strony w internecie.
W celu uzyskania statusu sprawy na podstawie sygnatury akt proszę wybrać jeden. Połączenie z konsultantem proszę wybrać dwa. Czytelnia akt proszę wybrać trzy.
Bardzo proszę o prezentację dyrektora Biura Prasowego Konfederacji, Tomasza Grabarczyka.
W celu uzyskania statusu sprawy na podstawie sygnatury akt proszę wybrać jeden. Połączenie z konsultantem proszę wybrać dwa. Czytelnia akt proszę wybrać trzy.
Jesteś na pozycji trzy w tej kolejce. Proszę czekać na połączenie. Jesteś na pozycji trzy w tej kolejce. Proszę czekać na połączenie. Jesteś na pozycji trzy w tej kolejce. Proszę czekać na połączenie.
Czeka i bardzo się cieszymy, że chcecie z tego skorzystać. Zaznaczę tylko, że Biuro Analiz Sejmowych stwierdziło, że jest to niezgodne z dyrektywą unijną o V A T.
Jesteś na pozycji dwa w tej kolejce. Proszę czekać na połączenie.
Ale jeżeli wy chcecie tej dyrektywy unijnej o V A T niekoniecznie respektować, Konfederacja się chętnie przyłączy.
Jesteś na pozycji dwa w tej kolejce. Proszę czekać na połączenie. Jesteś na pozycji dwa w tej kolejce. Proszę czekać na połączenie. Jesteś na pozycji dwa w tej kolejce. Proszę czekać na połączenie. Jesteś na pozycji dwa w tej kolejce. Proszę czekać na połączenie. Jesteś na pozycji dwa w tej kolejce. Proszę czekać na połączenie. Jesteś na pozycji dwa w tej kolejce. Proszę czekać na połączenie. Jesteś na pozycji dwa w tej kolejce. Proszę czekać na połączenie.
Słucham, Sąd Okręgowy Edyta Chylewska.
Witam. My wczoraj rozmawialiśmy, z tej strony kłania się Artur Głowacki.
Dzień dobry, słucham pana.
A widzi pani, poznałem pani ten aksamitny głos. W dniu wczorajszym, <laughs> w dniu wczorajszym roz, rozmawialiśmy na temat tego, że toczy się sprawa u was odwoławcza,
Tak. Tak.
ponieważ tam zaskarżyłem decyzję sądu rejonowego w Wałczu. I pani mnie prosiła, że niech pan zadzwoni tak we wtorek na koniec dnia, to panu powiem już, jaki jest wyrok, ale znaczy jaki jest rezultat ogólnie, jaka decyzja podjęta. Ale wczoraj dzwoniłem koło piętnastej, bo myślałem, że to jest koniec dnia, a automatyczna sekretarka odpowiedziała, że pracujecie do czternastej. I mówi, a to cwane dziewczyny.
Do czternastej, do czternastej czterdzieści pięć można dzwonić. Jest linia y, uruchomiona.
Aha.
Do za piętnaście trzecia.
A. No tak, ale jak, jak ym, po prostu sekretariat czy biuro tam jakieś, które odpowiada do czternastej, to mówię, nie będę drążyć tematu, nie? Zadzwonię jutro, czyli dzisiaj, czyli w środę. No i co?
A proszę sygnaturę podać.
Ja nie pamiętam sygnatury, mam oczywiście kopię tego dokumentu, co przesłałem, ale nie wiem, gdzie ona utonęła w stogu moich tutaj biurokratycznych różnych pism. Ale ja się nazywam...
A proszę nazwisko podać, to ma.
A to pani mnie nie poznaje jeszcze po głosie?
Wie pan co, jak setki telefonów się odbiera dziennie, to się nie pamięta.
No pani to jest biedna. Z tej strony oczywiście już powiedziałem, kłania się Artur Głowacki, kandydat na prezydenta Polski. Dwukrotny kandydat, a już zapowiedziałem swoją kandydaturę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i przesłałem wam wizytówkę.
Tak. Głowacki Artur, już szukamy.
Widzi pani?
Wie pan, tyle dziennie nazwisk, że w głowie już...
No tak, ale jedyny tylko z Pomorza startuje na prezydenta Polski. Żadnego nie było bezpartyjnego kandydata, oprócz no, Kwaśniewskiego, bo on był partyjny, nie?
Mhm. A, tak, tak. Już, już widzę tą sprawę. To było pięć K Z czterysta sześćdziesiąt na dwadzieścia jeden.
Ja postaram się przewidzieć rezultat. Sąd okręgowy e, negatywnie rozpatrzył tą sprawę. Mam taką wizję teraz, ale zobaczymy, co pani powie.
jedenasty stycznia. Postanowienie kończące utrzymano w mocy.
To znaczy,
Utrzymano w mocy decyzję sądu rejonowego.
czyli nie mogę się od tej sprawy już odwołać.
Już tutaj nie, już to jest koniec. I zaraz zobaczymy. Tak, akta zostały już zwrócone do sądu rejonowego w Wałczu.
Czyli pan prezes Koczynarz z Wałcza powiedział, że może się pan tam do nich odwołać, ale panu to nic nie da. Czyli miał rację.
No taka decyzja odmowna, tak, tak. Utrzymano w mocy orzeczenie sądu rejonowego.
Rozumiem.
E, dobrze, a teraz co można w tej sprawie zrobić dalej? No bo ja dostanę od was tutaj, tam gdzie mieszkam za granicą, pewnie tą decyzję na piśmie i teraz od tej decyzji też jakieś terminy biegną, że mogę się odwołać od momentu odebrania tego listu z powiadomieniem.
E, Nie, nie, bo tutaj nie, to nawet jeżeli, bo pan nie był obecny na, na tym, na, e, na tej sprawie, prawda?
Tak.
Jeżeli pan nie był obecny, to pan odpis tego postanowienia otrzyma, z tym, że już e, tutaj odwołanie nie przysługuje. Bo to jest druga instancja.
Nie przysługuje.
Nie, nie. Sprawa się toczyła w sądzie rejonowym, wpłynęło zażalenie, sprawa skierowana została do wyższej instancji, czyli do sądu okręgowego i tu się prawomocnie zakończyła.
No dobrze, ale w Polsce są jeszcze sądy inne, administracyjne, Sąd Najwyższy, Ministerstwo Sprawiedliwości z Ziobrem na czele. To co, nie można się tam gdzieś odwołać? Przecież ja w tej sprawie w ogóle nie brałem, ja to podkreśliłem w piśmie, ja w tej sprawie w ogóle nie brałem udziału.
Ja nie wiem, czy sprawa.
Jak można skazać człowieka na podstawie poszlak albo jakiegoś jednego zeznania, gdzie w ogóle mnie na tej sprawie o wykroczenie nie było? Nie dano nawet mi się wypowiedzieć, ja mogę tylko pisać na piśmie. No i co? To gdzie jest ta sprawiedliwość? Ta. No i zaczęły się szumy, czyli już dalej nawet nie mogę rozmawiać. Widzicie Państwo, jak to jest w państwie prawa i sprawiedliwości? Ha! No, trzeba będzie się od tej decyzji pewnie odwołać, ale autentycznie, zobaczcie. Yy, rozmowa biegnie, ale już są szumy, nie? Szumy, czyli wojna elektroniczna. Autentycznie, nic nie zrobiłem. Nie ma. Nie ma dalszego tłumaczenia. Nie mogę się odwołać. Już akta zostały wysłane do Wałcza. Brawo, panie Koczynasz. Jedyny pan, żeś powiedział prawdę, ale sprawiedliwości, jak widać, nie ma. Pod tym materiałem możecie Państwo pisać opinie i one są bez cenzury. I to Wam gwarantuje Artur Głowacki. Dziękuję i do następnego programu.